Siemanko. Fajna WFM-ka, nie? Taka w patynie. Ale nie o tym odcinek. Tego raczej nie będziemy składać. Chyba że poznajduję jakieś części. Tym razem odcinek o Jawce 50. Piękny egzemplarz się trafił, zarejestrowany. Trzeba ogarnąć tylko parę pierdół, tam kranik, założyć takie osłony, no i ogólnie ją umyć, wypolerować. Będzie naprawdę bardzo ładny egzemplarz. Wyjmujemy ją i lecimy do garażu coś przy niej podziałać. Fajnie jakby się udało ją tak ogarnąć do jazdy, no bo papiery są, także można gdzieś sobie pojechać dalej. Dobra, ja ją wyciągam i lecimy z tematem. Tak wygląda całość. Naprawdę ładnie. Jedynie jest troszkę zabrudzona z oleju i kurzu. Tu jest takie obdarcie, ale to zakryjemy kedrą ładnie i zaprawkę zrobimy. No poza tym co? No, nie ma się do czego przyczepić w sumie. Koło ładne. Tłumik ewentualnie jest jakiś taki trochę pokręcony. Nie wiem, czy to nie jest Simsona w sumie. Końcówka nie taka przynajmniej. Co na pewno wiem, że nie działa, to napęd licznika. Coś jest nie tak. Ale mam już nowy, także też to naprawimy. Jak wiadomo, teraz przebiegi na przeglądach są bardzo ważne. I przy kontrolach policji również. Dobra, raport sytuacyjny. Jesteśmy już w garażu. Jak widać, motorek znacznie rozebrany. No niestety przy skuterach tak to jest, żeby cokolwiek coś zrobić, to trzeba rozebrać pół motorka. Trzeba było zrzucić siedzenie, kokon, koło, jeszcze takie wsporniki odkręcić, żeby wyjąć bak do czyszczenia. Bak już tutaj wyczyszczony leży w środku, no jest znośnie, może być. Teraz zajmuję się kranikiem, z kilku składam jeden jakiś dobry, także bak będzie za niedługo z głowy. Co jeszcze trzeba zrobić? No to tutaj mamy, tu na przykład mamy pękniętą osłonę łańcucha, trzeba troszkę dospawać. Później napęd licznika, tu jest stary napęd, on tak pół działa, pół nie, po prostu jeden obrót zakręci, drugi nie, także to jest do wymiany. Pewnie już tam ślimak wytarty czy coś. Tu mamy nowy, fajnie działa i najważniejsza rzecz, tu mamy zębatkę z takim zębem, o tutaj. Ten ząb już jest troszkę starty, jest za krótki po prostu i nie łapie napędu, więc tutaj naspawamy taką kropkę spawarką i przedłużymy to po prostu, żeby to łapało napęd i będzie śmigać. Tu w ogóle klin koła dorobiony z jakiegoś żeliwa chyba. Strasznie ciężki, taki porządny. No i jeszcze stopka centralna, tam brakowało sprężyny, już jakąś dorobiłem. Trzeba też będzie tą taką ośkę stopki tutaj dorobić. Ze śruby po prostu naspawałem podkładki i będzie banglać. No i w ogóle odpaliłem ten motorek na takim tymczasowym baku, przejechałem się kawałek, także sprawny pali jeździ. Nie wiem tylko, czy nie będziemy wymieniać jeszcze cylindra z tłokiem, bo wydaje mi się, że na trójce był trochę słaby. No ale to jeszcze kwestia regulacji i tak dalej. Także zobaczymy. Tłumik był niedokręcony, była dość głośna. Tu już też dokręcone na szczęście. Gwinty były całe, te, które są często tam pozrywane w cylindrze. Światła świecą, tylne było spolna żarówka, tylko na szczęście. Także też już zrobione. Nawet krótkie, długie działają, także spoko. No dobra, ja się biorę do działania. Zacznę chyba od tego kranika, skończę kranik. Później przejdziemy do spawania, czyli najpierw to, później stopka, no i ta osłonka. Już będzie wszystko można złożyć do kupy. No i mam nadzieję, że to będzie tyle, nie? Że to będzie po prostu wszystko funkcjonować tutaj. Nie chciałbym tego rozbierać 3 razy. Jak się przejdziemy, zobaczymy, jak ten cylinder funkcjonuje, czy to nie jest już zajechane.
Najwyżej go wymienimy. Dobra, to ja się biorę tutaj do roboty i widzimy się na jakimś kolejnym podsumowaniu. Prace postępują. Już jawka fajnie stoi na stopkach. Sprężynka założona, tam blokada naspawana. Także to już mamy z głowy. Mam nadzieję tylko, że ta sprężynka wytrzyma próbę czasu. Tu mamy zregenerowany już napęd licznika. No tu niewiele widać, ale wyszło znośnie. Licznik się napędza, także jest spoko. Bak też już założony. Kranik też po tam, nazwijmy to, regeneracji. Wyczyszczony oczywiście w środku, także też to powinno już wszystko działać. I co? Pojedziemy się przejechać.
Kamera na pół nogi. Nie patrzy na fiuta. Dobra, opis, dobry opis, nie?
Mhm.
Przywitaj się.
Ja się już witam na początku odcinka.
Ja myślę, że to jest jakaś niespodzianka teraz, no.
Nie, no co.
Dogrywana. Dobra, to już wszyscy widzą.
Jawka, tak. Proszę Państwa, dojechaliśmy na nasze miejsce testów, gdzieś gdzie nie dociera policja oraz roszczeniowi ludzie.
I Straż Miejska nas tu wygoniła. Tutaj, w to miejsce.
Tak, jedźcie tutaj, powiedzieli. No to jesteśmy.
Tak.
Jawka jeździ, zrobione wszystko. Poza skończeniem polerki. Wypolerowałem tylko felgi i tłumik.
Oh yes.
A przednia felga jest ładna.
Shit.
Piękne. Jeszcze w domu będę przed wystawianiem jej po prostu polerował jeszcze lakier. No jest taki trochę, wiadomo, zmęczony już.
No dobrze wygląda.
A, na zdjęciach dobrze wygląda.
Tutaj też dobrze wygląda ten kokon.
Bardzo dobrze. No co zatankowana jest olejem i benzyną. Nie ma co dużo co opowiadać, jawka jak jawka. Było trochę na kanale już tego. Nigdy nie było takiej ładnej i zarejestrowanej.
Ona zielona dobrze szła, ale bo jechaliśmy we dwójkę nawet w lesie.
Ta.
Ale ona później zaczęła zdychać.
Potem już zaczęła, no już przekatowaliśmy. Może tak, co mogę powiedzieć o tym motorowerze?
Ja mam pytanie tylko.
Mhm.
Może ktoś się zastanawia, tak samo jak ja.
Tak.
Czy na linii produkcyjnej mogło tak nastąpić, że oni sobie wyprodukowali ten kokon i tak, i tu, nie, wyprodukowali i później tak myślą, kurwa, a jak my paliwo opuścimy?
I tamten też.
<laughs> I wycięli dziurę taką na pałę.
Myślę, że tak mogło być. Tak mogło być. Jest jedna dziura, potem chcieli napompować paliwa, to musieli drugą wywalić. Potem jeszcze trzecią na kable gdzieś tutaj. No i tak to wyglądało. Ja myślę, że to jest próba skopiowania włoskiej Vespy, a ty?
Myślę, że tak, ale próba, ale pierwszą kopią była prędzej osa, nie?
Że to jest tylko próba. No tak, chyba tak. No, no, no.
To może Czesi próbowali skopiować osę, czyli kopię kopii. Ale to była tylko próba.
A może a może szwalby?
<laughs> A może.
Bo jeszcze szwalba.
Ale to była tylko próba, no i im się nie udała.
Jestem ciekaw, czy Simson Scooter, ten SR50 szedł równocześnie z tym, czy był trochę później. Chyba trochę później był. Bo w ogóle to jest model troszkę starszy, nie wiem, czy taka była na kanale. Bo to jest model z tymi aluminiowymi właśnie zdobieniami, z innym wahaczem. Takim cienkim.
No, to
Tu już jest jakieś parę różnic, ale już teraz sobie nie jestem w stanie powiedzieć co.
jaki to jest?
Tłumik jest inny, ale tu i tak jest tłumik jakiś troszkę też inny, więc to nie jest taki. Tamten starszy ma takiego siusiacza tutaj na końcu.
To jaki to jest rocznik?
Nie wiem. Czekaj, mamy tabliczkę zamienną przecież.
Mamy nawet, słuchajcie, blokadę kierownicy oryginalną, która działa. Ale nie chcę teraz sprawdzać, bo możemy nie wrócić do domu. 71 to dość stary.
Nie, to ona wcześniej chyba przed SR-em była.
No, znaczy ta, ale potem był Polift jeszcze, nie? To może Polift szedł już równo z tym. No bo zawsze jest taka wojna, nie? Co szybsze, Jawka 50 czy Simson S51? Może to zrobimy, jak jeszcze będziemy mieli tą jawkę przez kilka dni, to spróbujemy nagrać taki odcinek. Zrobimy wyścig może.
Tak, ale na moje odczucia to Simson lepiej idzie. No.
No lepiej, no ma 4 biegi przede wszystkim, tak? Nie każdy. No,
I normalne, a nie na odwrót.
no tak, bo tu są... To może powiemy trochę o tym kluczowych rzeczach na temat tego motocykla.
Co ci się nie podoba?
Takie, które ja zauważyłem podczas eksploatacji i zakupu egzemplarzy.
Tak.
No to tak, biegi to mamy na odwrót. Kurde, jeśli chodzi akurat o skuter, to może nie jest takie głupie, bo na przykład w SRC te biegi się rzuca tak trochę źle.
No.
Tu się lepiej rzuca niż w skuterze, na przykład w Simsonie.
Tak. Tam jest tak dziwnie, że trzeba nogę położyć jakby na i w przód i w tył.
No. Ta.
To jest dziwne.
No tu się trzeba przyzwyczaić, na przykład ja dzisiaj wrzuciłem jedynkę zamiast trójki, jak jechałem.
No ja też zgasłem parę razy, bo nie wiedziałem, na którym jestem biegu.
Właśnie, no to trzeba wyczuć, no i te biegi chodzą trochę topornie, no to...
No tym bardziej jak się jeździ normalnie na motorze, gdzie są biegi w górę wszystkie, znaczy od dwójki w górę, no to tu nagle nie wiesz.
Ta. Mhm. Chodźmy dalej, bo odpalanie jest tutaj też nietypowo.
No ale to wszyscy wiedzą, nie? Ale...
No to może nie wiedzą, no przód, no i tak kurde w tym skuterze to tak nie ma za bardzo zakresu do kopnięcia, ale da się odpalić. Hamulec jest ok, ten też. Bak mamy oczywiście pod siedzeniem. Siedzenie wystarczy szarpnąć do góry.
Technologia.
Pyk, tu mamy bak. Może na co zwrócić uwagę przy zakupie? Ogólnie powiem tak, to nie jest tani motorower w renowacji, jak każdy skuter, bo te wszystkie blachy są przeważnie bardzo pouszkadzane, także warto patrzeć na to, żeby te blachy były w ładnym stanie.
Często są na dole pordzewiają, bo się woda zbiera, nie?
Tak, no to też, no, ale głównie tutaj ktoś zahaczył, wiesz, o co chodzi, potem to jest takie pokrzywione.
No, zapomniał, że ma owiewkę na przykład.
No, tak samo, no żeby cokolwiek przy tym motorku zrobić, trzeba dużo rozebrać, więc te blachy się rysują, gną i tak dalej.
Tak, ale jak go rozbierzesz, ten kokon i tak dalej, wszystko, to jest łatwiejszy dostęp niż w SR-ze na przykład.
No, tak, bo w SR rama dość tak zakrywa silnik. Co mogę jeszcze dodać? Ogólnie to na temat tych silników JAW. Jak występują jakiekolwiek problemy, często jest tak, że grzebiecie w gaźniku w zapłonie, a tu już jest po prostu padnięty tłok cylindrem, bo te jawki są dość takie czułe na zużycie tłoka i cylindra. Też układ zagrzebaliśmy, nie wiadomo, o co chodziło. No i dopiero po wymianie cylindra i zauważyłem, to tak w tych egzemplarzach jest po prostu. Jak się trochę zużyje już ten układ, to już padaka kompletna, nie? Gaźnik, no to ja bym tego gaźnikiem nie nazywał, to jest wyrób gaźnikopodobny.
Gaźnik jest zdecydowanie bolączką tego motorka, ale jak jest sprawny, jak działa wszystko, to jest ok.
Ogólnie jak Mustang albo taka kaczka działa, to ona nawet idzie.
Nawet idzie. No idzie, no.
Nawet idzie. Od Kobzy ten Romet, on jest po remoncie świeżym, dużo nie przejechał, nie?
No. Dobrze jeździ.
To on dobrze jedzie.
Dobrze jeździ.
Naprawdę dobrze jedzie.
No. Ale jak się zaczną jakiekolwiek problemy z gaźnikiem, tutaj to już jest potem droga przez mękę.
Większość chyba tych gaźników to jest mieszanka różnych rzeczy.
Ta, no właśnie potem ludzie...
Trochę Chińczyka, trochę tego.
Najgorsze jest tutaj to, że tu jest bardzo jakby tak regulowalny poziom paliwa w gaźniku i to jest często problemem w tych motocyklach. Także gaźnik, myślę, że warto zainwestować w jakiś nowy zamiennik może. Jeśli chodzi o zapłon, to ja jakoś tak sobie na te zapłony w tej jawkach nie narzekam. Może zawieszenie. Zawieszenie po prostu jest, no tutaj nie ma jakoś za bardzo na czym się rozwodzić. Takie rometowe, no nie jest to najlepszy.
Nic specjalnego, no jeszcze tym bardziej jak się tym jedzie przy dziury, to tłucze wszystko, ładuje.
No tak. Mamy dzwonek, który działa w tym egzemplarzu. Mamy światła krótkie, długie. Są tutaj ciekawe klamki, nigdy nie wiem, jak to ma być zamontowane, bo one tak się trochę kręcą. Może to jest takie antywypadkowe, że się nie połamią. Mamy na przykład
Kierownica typowa dla Jawy prostaniu.
tu jest właśnie kierownica z zamiennika trochę inna, ale jest bardzo podobna do oryginału. Licznik działa.
Działa. Mi pokazał 50.
Jest napęd z tylnego koła ogólnie, licznika. Stacyjka wyłączona, włączona i światła.
Motor ładny, ale też możemy powiedzieć o tym, że no Jawa ma status taki jak Simson, tylko że w Czechach. To jest mega popularne w Czechach.
Chyba tak. No, chyba tak.
Wyścigi jawek są takie przez wioski.
Ta. Nie wiem, jakoś tak.
Jest taki filmik, jeden gość, jak gościu tak się ładuje w drzewo i łamie kaczkę w pół.
Ta.
Jo, prčic! Ty fíkle na sračku, no.
Super.
Tak napierdzielają na tych jawach po wsiach, kładą się w zakrętach, normalnie zajebiście wygląda.
No. Znaczy, bo oni te jawki ogólnie tuningują mocno. Tu są jakieś 70, jakieś membrany nawet, jakieś nie wiadomo co, dyfuzory.
Tak, tak, tak. I one lecą dobrze.
Także tutaj zakres tuningu jest na pewno większy niż w Romecie, taki gotowy. Podobno dość wytrzymała jest skrzynia biegów. Tak słyszałem, nie wiem.
No, rozłupywaliśmy to sikierą kiedyś z Kobzą i nie było łatwo.
Tu jest bardzo ładne. Taki trochę, mi się to przypomina takie amerykańskie jakieś Cadillaki, że te koło jest tak schowane pod tym.
Tak, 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 no.
Taki spasik tu idzie zrobić, wiesz, o co chodzi.
Wiesz, o co chodzi.
Można...
Glebę na air-ride możemy ją postawić.
Właśnie, zapomniałem powiedzieć, że jawka jest dość niska. Tutaj mamy mniej niż moja szpana.
<laughs> Czyli?
No szpana to każdy sobie mierzy, ile to jest, no i to jest mało.
No tak, ale to ile jest centa?
No ja mam duży rozstaw, ale nie wiem, ile to jest centymetrów. Masz miarkę?
Nie.
O, to jest mniej więcej to.
No, musi być gleba, trzeba zejść niżej.
No i właśnie dlatego ta jawka trochę na takie, wiecie, jakiś las czy coś to odpada.
Wszystko zostało powiedziane. Ładny
No tak, no to jest bardzo dość taki, no ubogi sprzęt, wyposażenie, więc tu za bardzo nie ma o czym opowiadać, tak?
Jawa jak z fabryki. No.
No, motorek jak motorek, jako klasyczek na niedzielę spoko. Także co, może pokażę, jak to pali i jeździ, tak?
Odpal to i jedź. Spal coś może, spal coś.
Ależ moc. Jest red.
No to widzowie, widzieliście jak jeździ? Całkiem przyjemnie.
Pali gumę też.
Pali gumę. Ładnie odpala jak na jawkę nawet. Kurde, no i chyba w tym odcinku to by było tyle, nie? No bo no co tu nagrywać? Mało roboty było.
Ładna jawa i nie wymaga roboty. Dziwne, dziwne.
Niemożliwe. Wręcz niemożliwe.
I pali na wszystkie gary. Dziwne.
Tak. Czemu filmy tak powoli idą?
O, wszyscy tacy mądrzy, o.
No, no, no. Kurczę, widzowie, no ciężko z tymi filmami jest tak wiecie, napieprzać te filmy cały czas, bo ciężko się zgrać we dwóch czasem, żeby nagrać po prostu to. Bo montaż i tak dalej to już nie jest taki problem.
No też nie ma aż tak wiele ciekawych tematów, nie?
No nie, albo nawet tych tematów jest teraz trochę za dużo, żeby wszystko ograć.
No ale nic ciekawego specjalnie tam się nie dzieje, no. Ile razy można nagrywać jeden silnik, jak jest składany?
No nie, jak...
Ten sam.
No tak, no trochę nie ten, nie? Ale idzie wiosna, będzie jeżdżone, będą filmy. Co, słowem zakończenia mogę powiedzieć tak, dziękuję za oglądanie. Można zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę lub w dół. Można na Instagrama wejść, zapraszamy, tam są więcej rzeczy i przedpremierowo też są rzeczy różne. No i co, zapraszamy na kolejny film już niedługo. Także do zobaczenia.